Z początkiem Risena jest w stanie się utożsamić każdy Polak. Pasażer na gapę. Tym właśnie jesteśmy. I jako że musi być sztampowo, to na statku dzieje się to. Rozbijamy się. Przytomność odzyskujemy na plaży, w trakcie wielkiej burzy. I właśnie w tym momencie zaczyna się gameplay. Tą plażę będziemy sobie zwiedzać, tą plażę będziemy sobie eksplorować, będziemy tutaj pokonywać nasze pierwsze stworzenia, czy też zdobędziemy naszą pierwszą broń w postaci patyka wyrwanego z drzewa. W zasadzie nie dzieje się tutaj nic, na co warto by było zwrócić uwagę. Więc zagadujemy do jedynej dziewczyny, która przetrwała tę wyprawę. Jest to też ta sama dziewczyna, z którą płynęliśmy na gapę. I jeśli czysto przez ten fakt stwierdzacie, że czeka nas jakieś power couple moments, czy cokolwiek, to nie. Jest to sztampowa baba, którą trzeba ratować, której trzeba nawet gotować, więc nawet tego nie potrafi. Oczywiście również będziemy musieli ją chronić przed każdym najmniejszym niebezpieczeństwem. Ona nawet nie weźmie tego głupiego patyka do ręki w momencie, w którym bijemy się z jakimś ścierwojadem czy wilkiem, ale musimy jej uwierzyć na słowo, że naprawdę trzyma za nas kciuki. Naszym aktualnym celem jest odnalezienie cywilizacji. I to też robimy. Po paru dziesięciu metrach w głąb dżungli napotkamy pierwszy domek, który przyjdzie nam spenetrować. Znajduje się tam łóżko, jakaś skrzynka, jakiś kluczyk. Generalnie nie ma tutaj nic ciekawego, ale tutaj też właśnie otrzymujemy ważną misję. Nasza kobieta nie umie gotować, więc przyrządzimy jej pysznego kurczaczka. Po czym ta kobieta właśnie stwierdza, że jest bardzo zmęczona i zostałaby z chęcią w tym właśnie domku, a my powinniśmy ruszyć dalej, żeby znaleźć jakieś inne oznaki cywilizacji. Co oczywiście robimy, bo jesteśmy głupim psem, czy też głupim głównym bohaterem. Więc tym razem już w samotną wędrówkę udajemy się dalej w głąb dżungli. Tam też spotykamy pierwszą strukturę antyczną, pewną świątynię. I te właśnie struktury świątynne będą bardzo ważne w późniejszym etapie fabularnym. Mimo że sama świątynia wygląda bardzo złowrogo, nasz bohater decyduje się ją spenetrować. Wchodzi tam i napotykamy pewną pułapkę, ale omijamy ją sprytnie. Ale okazuje się, że tak, że my powinniśmy wejść w tą pułapkę i nie tak jak w Gothicu, ona nie przysporzy nam kłopotów, ponieważ jest to zwykła zapadnia. I po wpadnięciu w tą zapadnię znajdujemy się w pokoju z jednym przeciwnikiem, z którym jesteśmy w stanie sobie poradzić bez największych problemów. Bierzemy wszystko, co jest wartościowe z tej świątyni i udajemy się dalej w głąb lasu. Tam też czeka na nas drugi budyneczek, który przyjdzie nam oczywiście spenetrować. My w progu tego domeczku widzimy Jana.
Ziomeczka, który generalnie jest pozytywnie do nas nastawiony, ale wita nas z nożem, no bo jest uważny co do obcych. Ziomeczek ten przedstawia nam dwie frakcje, do których przyjdzie nam ewentualnie dołączyć. Pierwsza to Inkwizycja, ludzie honoru, ludzie magii, ludzie umysłu. Druga to po prostu obdartusy na bagnie, nic ciekawego. Nam przyjdzie oczywiście dołączyć do wspaniałej Inkwizycji. Ale nie uprzedzajmy faktów. Najpierw musimy udać się na farmę Lobarta. Znajduje się ona nieopodal domostwa tego obdartusa Jana. Tam też będziemy musieli zbierać rzepę. To znaczy w tym wypadku oczywiście jest to zboże, ale quest bardzo przypomina ten ze zbieraniem rzepy. Tylko rzepa była taka swojska. Zboże to mimo wszystko nie takie polskie. Rzepa. Rzepa to jest coś, co my wpierdalamy. To jest coś, co chcielibyśmy wpierdalać, czy to jest coś, z czym się utożsamiamy. Zboże jest złote. Polska za to jest krainą gówna, więc to właśnie z rzepą będziemy się bardziej utożsamiać i wyobraźcie sobie, że nie zbieramy właśnie zboża, tylko tą naszą polską rzepę. Pozbieraliśmy to zboże, idziemy do głównego farmera, oddajemy zboże, dowiadujemy się, że w momencie, w którym wykonamy wszystkie questy dostępne na tej farmie, jeden z gości na farmie zaprowadzi nas do miasta. Czy jesteśmy tym jakoś bardzo zainteresowani? Oczywiście, że nie. Ale jak to się mówi, darmowemu doświadczeniu nie powinno się zaglądać między zęby. Drugim questem, który przyjdzie nam wykonać na tej farmie, jest to pokonanie wilków, które dręczą farmerów. Idziemy więc do jaskini, pokonujemy jednego, drugiego, trzeciego, piątego wilka i wracamy. I to są już te wszystkie questy dostępne na tej farmie. Za chwilę oczywiście będziemy udawać się do miasta, ale w tym miejscu chciałbym się zatrzymać i opowiedzieć wam o czymś. W momencie, w którym ktoś tutaj nie jest zainteresowany moją opinią na temat tego tytułu, to może sobie przewinąć do następnego podpunktu, który będzie po prostu końcem fabuły w tym odcinku. Cała reszta, rozsiądźcie się wygodnie, zapraszam na moje opinie. Ten etap, zwany przeze mnie farmą Lobarta, idealnie pokazuje, w czym tkwi problem w Piranha Bytes. Spójrzcie sobie i porównajcie, jakie questy tutaj będziemy robić, a jakie zrobimy faktycznie w Gothicu 2. Na farmie Lobarta, faktycznego Lobarta. I okaże się, że te questy w większości się pokrywają. Bo tak swoją drogą coś, o czym nie wspomniałem, to dla tej pannicy, którą zostawiliśmy przy tym pierwszym budynku, musimy zdobyć patelnię. Więc jest kurwa srogo, jest kurwa kreatywnie. I tak jak mi się wydaje, i tak jak ja podchodzę do tej serii, to wydaje mi się, że ludzie odpowiedzialni za Gothica, odpowiedzialni za Riseny, bardzo chcieli się odciąć od tej serii. Bardzo chcieli się odciąć od tego Gothica. Od tego Gothica, który był ich największym sukcesem, ale jednocześnie zamknął im drogi na rozwój. No bo oni chcieli robić tych piratów i tak dalej.
Ale kurwa, oni nie potrafią zrobić nic innego. Sam pomysł piracki, spoko. Kiełkował w nich po prostu od Gothica drugiego. Tylko że co z tym zrobili? Są piraci i tyle. Tyle ciekawego jest kurwa w tym świecie. I ta właśnie kreatywność najbardziej jest ukazana na farmie Lobarta w Risenie kurwa pierwszym. Gdzie te questy nie różnią się absolutnie niczym od tych z Gothica dwójki. I ktoś może stwierdzić, o, tutaj to jest mrugnięcie okiem do fana Gothica 2. Ale kurwa to nie jest mrugnięcie okiem, to jest po prostu kalka z tego, co było. A to już wtedy nie było kreatywne. Oczywiście to miało swój urok, oczywiście to miało swój klimat i oczywiście nie było w tym nic złego. Ale czemu jest powielany ten sam schemat? Sama ta farma Lobarta z Risena mogłaby jak najbardziej funkcjonować jako taka farma Lobarta z Gothica dwójki. No ale podejdźmy do questów kreatywnie i zróbmy coś ciekawego, zróbmy coś interesującego. W końcu mieliście tyle czasu, żeby się namyślić, jakie questy można robić na farmie. No, obiecuję wam, że bardziej kreatywne niż pozbieraj rzepę, pozbieraj zboże. I to tam jeszcze palicho. Ale kurwa zabij wilki? Bo dręczą farmera? No to już jest kurwa sztampa na sztampie. No we wtorek mieliśmy do czynienia z pierdoloną Arkanią, upadkiem Starif. I tam był dosłownie taki sam quest. Wiadomo, te wilki nie były w jaskini i tak dalej, owieczki były zagrożone. No ale to jest dosłownie to samo. A my chwalimy te piranie za ich wspaniałe podejście do questów. A tutaj pokazujemy, jak bardzo są to kreatywne bestie. No, nie bardzo. A to, jak kreatywnie można podejść do tego szkieletu gotikowego, na którym Risen się bardzo opiera, pokazały pierdolone kroniki Myrtany, które były robione przez pasjonatów, które były robione z porzuconego projektu, z rozbitego projektu. I czemu to tam wyszło, a tutaj nie? No bo kurwa ludzie odpowiedzialni za modyfikacje kochają pierdolonego Gothica. My kochamy Gothica, my spędzamy tam setki godzin rocznie. Tymczasem twórcy Gothica chyba najwyraźniej nie. Nie potrafią zrozumieć, czemu to właśnie Gothic osiągnął taki sukces. Nie potrafią zrozumieć, czemu my jesteśmy oczarowani tym tytułem. Bo oni nie są. To jest przecież zwykły RPG. To jest przecież tylko następna gra, którą mamy na liście, która akurat siadła. I to było tylko i wyłącznie przez to, że żadnej innej gierki nie było. Tylko według mnie tak kurwa nie jest. Gothic tak czy siak w momencie, w którym wyszedł, parę lat później osiągnąłby bardzo podobny sukces. Tak mi się wydaje, oczywiście możemy gdybać, możemy się kłócić, że możliwe, że nie i tak dalej. Ale uważam, że tak. Uważam, że tego, dosłownie tego klimatu Póki co nie podrobiła żadna gierka. Niestety. I to właśnie jest ukazane przez to, że fani do tej pory wracają do tego Gothica. Bo kto kurwa wraca do Wiedźmina pierwszego? Mamy lepszą wersję w postaci Wiedźmina trzeciego, a do Gotików się cały czas wraca. I to wracają ludzie, którzy mają po prostu jakieś tam wspomnienia z tą grą. Nie muszą być zapaleńcami, nie muszą kochać tej serii, ale wrócą sobie. Wrócą sobie na te 2 godzinki. Pewnie będą bawić się średnio, sumarycznie, ale poczują ponownie ten klimat, który nie czują kurwa nigdzie indziej. I to jest coś wspaniałego w Gothicu. To jest coś wspaniałego, co by mogło być wspaniałe w Risenie, ale twórcy tego nie kumają. Twórcy nie kochają tej serii, nie kochają kurwa nas, fanów tej serii. I nie potrafią nas zrozumieć przede wszystkim. I jako że nie chcę się tutaj już za bardzo rozklejać, to przechodzimy do dalszej części fabuły Risena. Od tego momentu opisy już nie będą tak dokładne. W większości to dlatego, że czeka nas sztampa na sztampie. Ale nie uprzedzajmy faktów. Najpierw musimy dostać się do miasta. I faktycznie do tego miasta idziemy, ale nie po to, żeby dostać się do miasta, tylko po to, żeby wzięli nas do Inkwizycji. Jak się okazuje, wzięcie nas do Inkwizycji wiąże się z tym, że zostajemy pobici. Zostajemy pobici, nie możemy się zgłosić, pewnie jakaś opcja tego typu jest dostępna w tytule, ale my zostaliśmy pobici, mam nadzieję, że nie wiążą się z tym jakiekolwiek konsekwencje. I z tego co widzę, to nie, bo jesteśmy w stanie otwarcie przyznawać, że udaliśmy się do Inkwizycji jako ochotnik i w sumie to nie będzie kłamstwo, ponieważ pod miasto faktycznie udaliśmy się dobrowolnie. Wracając, po pobiciu budzimy się w klasztorze, wita nas jakiś cieć, mówi nam o tym, że powinniśmy zrobić zadania, żeby dostać się wyżej w rankingu właśnie w Inkwizycji. I właśnie jeśli chodzi o misje, które tutaj napotkamy, to będziemy musieli między innymi znaleźć zastępstwo dla gościa, który w tym momencie przerzuca gnój. Ciekawe, czy w Gothicu jesteście w stanie znaleźć podobny quest. Dalej mamy oczywiście arenę, na której będziemy musieli pokonać trzech typów tylko po to, żeby pokonać czwartego. Ciekawe, czy w Gothicu znajdziecie podobny quest. Kończąc śmieszki, naprawdę nie ma tutaj nic ciekawego i w zasadzie wszystko to, co tutaj dostrzeżemy, to questy, które w Gothicu pierwszym czy w Gothicu drugim jak najbardziej występowały. Ale generalnie podsumowując, wszystkie te misje sprowadzają się do tego, żebyśmy nauczyli się podstaw magii, podstaw walki kosturem, czy też pałą kosturową.
I to tyle. I wtedy będziemy mogli się przyjąć do Inkwizycji. Już byliśmy do tego zmuszeni, no ale będziemy mogli awansować w rankingu Inkwizycji. I tutaj możecie mieć mi to za złe, ale postanawiam zakończyć swój materiał. Nie dlatego, że mi się nie chce dalej przechodzić, ale dlatego, że znam strukturę Risenów i znam strukturę Gothica. I wiem, że w tym rozdziale pominęliśmy bardzo dużą ilość misji. Dodatkowo wiem, że w drugim, trzecim, czy piątym, czy kurczę jakimkolwiek rozdziale po rozdziale pierwszym za bardzo misji pobocznych nie ma. Więc w momencie, w którym decyduję się na następny filmik w tym momencie, to pewnie on będzie rozłożony pół na pół. Tutaj skończyliśmy połowę pierwszego rozdziału i to myślę, że to jest połowa pieprzonej gry. W każdym razie zapraszam do podsumowania. Podsumowanie bardzo krótkie, bawiłem się bardzo dobrze, będę bawić się jeszcze lepiej. W momencie, w którym filmik osiągnie pożądane przeze mnie wyświetlenia, to jak najbardziej doczekamy się drugiej części. Jeśli nie bardzo, to możliwe, że kiedyś wrócimy do tego tytułu. Póki co, to było Gniazdo Nostalgii. My się widzimy w każdy wtorek i w piątek o godzinie 17. No, do zobaczenia.